Obrazek naprawdę mrozi krew w żyłach.
Były bardzo niebezpieczne sytuacje na planie?
Tak. Były bardzo niebezpieczne sytuacje. Będzie jeden z odcinków, w których doszło do wypadku, bardzo poważnego wypadku, który jakby sprawił, że my wszyscy na chwilę zatrzymaliśmy oddech, coś, co się wydarzy. Więc jak czasami mówię krew, pot i łzy, no to rzeczywiście tej krwi też było sporo, bo raz, że Afryka sama w sobie ma trudne warunki klimatyczne i to też sprawiało, że zdrowotnie nasi uczestnicy czasami mieli już po prostu dosyć, to też ta dynamika tego programu sprawiała, że popełnialiśmy błędy, wszyscy, natomiast tu mówię akurat o uczestnikach, oni też popełniali dużo błędów. A niestety w sytuacji, kiedy dzieje się wszystko szybko, łatwiej te błędy się popełnia i czasami niestety można zapłacić za takie sytuacje, choćby swoim zdrowiem.
Mhm.
Więc będą momenty, kiedy nie jeden widz po prostu zatrzyma się na chwilę i zastanowi, czy z tym człowiekiem jest wszystko w porządku, bo obrazek naprawdę mrozi krew w żyłach.
Mhm.